Kotek taki
Chicken, banana, banana, chicken, banana, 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 nana, nana, chicken.
Jakbyście mieli zły poniedziałek, to
Powiem Wam, dziewczyny, idę za ciosem. Była kapsuła, była, wymroziłam się, kalorie spaliłam. Teraz lecę sobie zrobić masażyk, na matę z igłami się położę, odbiorę Nelusię z przedszkola. Jak ją położę spać wieczorem, to jeszcze obiecałam sobie, że wejdę chociaż na 20 minut na bieżnię, żeby sobie pochodzić pod górkę. Także jestem, nie, ja nie wiem, co się stało. Ja nie wiem, co się stało, ale ja po powrocie jestem tak zmotywowana. Słuchajcie, wstaję tak wcześnie rano, tyle rzeczy zrobiłam. Usiadłam do maili rano, zrobiłam no naprawdę tyle roboty i jak ja to zepsuję, to ja nie wiem. No więc mam swoją maszynę, którą Wam wcześniej pokazywałam, Cellublue. To lub bańka, słuchajcie, jest super. Nie ma znaczenia, każde działa, bylebyście używały. Ja lubię ten sprzęcik, bo on mi trochę, mam wrażenie, jeszcze bardziej przepycha trochę tą limfę, bańką też jeżdżę, w zależności co mam pod ręką. Pamiętajcie, że jak będziecie miały nową bańkę, to albo ją musicie rozpracować, dużo używać, żeby ona była mięciutka, bądź słuchajcie, zalejcie gorącą wodą przed pierwszym tym, pomasujcie, bo wyciągnijcie i będzie Wam się lepiej robiło masaż. No i tu mam sobie takie to urządzonko, proszę bardzo. O, muszę tak, o, już zaczyna, ale ja jadę na maksa, a co? Jest najgorzej, bo wtedy widać, jak ci wszystko, no nic nie muszę mówić, jak <laughs> wszystko faluje. No i sobie tak jadę. I teraz skończę z Wami tutaj nagrywać. I ja sobie na przykład robię różne afirmacje, puszczam sobie coś na YouTubie, rozłożę się na tym dywanie i się po prostu oh my god, oh my god. Więc no, i taki mam rytuał, zanim Nelcie odbiorę. No i takie sobie robię, słuchajcie, 20 minut. Przejeżdżam, dociskam. Jak nie mam czasu pochodzić na takie, wiecie, jeszcze położyć się na maszynę, to to jest super.